Pytanie za 100 punktów. Dlaczego na filmie mi laguje, a normalnie no płynnie wszystko chodzi? Jeszcze normalnie bez nagrywania mam 100 FPS-ów. A teraz mam 30, ale to i tak, i tak szybko chodzi. No 40, a tam na filmie to pokaz slajdów. No to no. <clears throat> Siema tak w ogóle. I nie chcę gadać za dużo. Ogólnie to Skytown teraz wygląda tak. Jest ogromna. Tu się coś buduje, znowu to nie ja, jak coś. Tu mieszka pełno. O kurde. Dobra, nieważne. Tu mieszka pełno osób. Na serwerze jest jak na razie mało. I jest Skytown 2. Ono jest tam niedaleko, ale mój słaby render distance nie zauważy. Ono jest tam daleko. Nie, niedaleko w sumie. No i właśnie ja bym to połączył, te Skytown, i by wyszło Skytown Country. Fajnie by było. Bo to już jest, to Skytown już powoli zaczyna być Sky City. O kurde. No to przejdźmy się do Skytown 2. Chlebek sobie zjem. <clears throat> No słabe statystyki mam, bo już 20 razy dedłem. One się ogólnie wyzerowały, więc jest na nowo, nie? No. Kurde, po co? Dobra. Tu się będzie budował taki ratusz. To już buduję. A czekajcie. Tu są piecyki, tak. Tu się buduje ratusz. No i stąd widać Sky City. No więc, a tam są działki niżej i tu chyba też będą działki. Zostaw to mój plan. Niczego nie robię.
Mam go na... <laughs> No nieźle. Qbiks też tak rysuje, a fajnie. Plany Sky City już też narysował. I właśnie ta wieża tam strażacka i wieża widokowa. Ta z Netherracku to ta, co tutaj jest. To jest widokowa i on ją też miał na planie. Jeszcze tam jest wieża strażacka, ale mój dom zasłania. Tu jest taki mini las. Tutaj, gdzie patrzę. No. A tutaj jest ta kopalnia. No więc... No fajnie. Fajnie to wygląda, ale mało ludzi tu mieszka, więc jeśli chcecie, to napiszcie, że jeśli będzie Qbiks grał lub ja, że wy jesteście moim widzem, dam wam taką rangę. Nie zwracajcie uwagi. Widz. I ona wygląda w ten sposób. Co jest? Kto usunął youtuber? A nie, jest. Jak macie więcej niż 50 subskrypcji albo 50, Qbiks zaraz dostanie tą rangę youtuber. <clears throat> No więc jeśli chcecie, to wbijajcie na serwer. IP to jest pogserver. Ja nie będę tego wymawiał, bo nie umiem. Budowniczym nie jestem, jestem tym. Ło, kurde. O nie! Ale co to było? Dobra, nieważne. Mam też wiadro, ale wiadra jeszcze nie umiem aż tak dobrze walić. W sensie robić. No mówi się walę wiadro czy coś. <clears throat> Pójdziemy do kopalni. Albo pójdziemy nazbierać drewno świerkowe, bo potrzeba na budowę ratusza. Tu jest. Jeżeli mi laguje, to to tylko wina nagrywarki, czyli Obs Studio. Obs Studio, no. Większość tym streamuje, nagrywa i tak dalej, nie?
To jest tak duży ten Tixpeak czy coś tam. Wiecie, że szybko rosną rośliny i tak dalej. Że szok. Trochę za szybko. Ogólnie to nie wiem. <laughs> Dwóch widzów już wbiło na ten serwer. I dostali rangę widz tego czegoś. <clears throat> Qbiks tu też często gra. Wojak patrz. Pewnie nie znacie, no ale dobra. Qbiks to jest osoba, którą reklamuję. Trochę promuję, jakby to powiedzieć. I on ma fajne filmy, więc możecie wbić do niego. Też nagrywam Minecrafta, jakieś Robloxy, jakieś inne. Ja tam w Robloxa nie gram, w Brawla czy tam coś tam, Fortnite'a nie. Ja jestem Cube Kid, czyli gram w klocki. Minecraftowe dziecko. <laughs> Nie wiem, w co jeszcze gram. W Pokemony. W sumie. I tylko tyle. Więc mi się mogą pomysły skończyć za niedługo. Możecie napisać jakieś fajne gry. Ogólnie to Qbiks wbija te 50 subów. Jeżeli wy już macie, to napiszcie mi i wbijcie na serwer, to dam wam tą rangę youtubera. Aha, nie, już sobie dałem admina, ale no. YouTuber wam dam. Tylko że ona jest jeszcze niedopracowana, więc mogą być błędy. No, więc to tyle w tym filmie. Był krótki bardzo. To tylko omówiłem trochę. No ale chcę też za długo ich robić i tak dalej. Nie lubię, jak ktoś tak, jakby to powiedzieć, narzeka trochę.
Dobra, to tyle. Możecie dać suba, jeżeli chcecie. Ja was nie zmuszam do niczego. Ja wam tylko proponuję, bo jeśli chcecie zobaczyć więcej moich filmów, a zapomniecie nazwy, no to będzie, no, lipa trochę. Więc możecie dać suba, żeby nie zapomnieć, jaka jest nazwa kanału i tak dalej. Dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia o filmach, że już opublikowałem film i przychodzi wam powiadomienie, takie jak Qbiksowi ostatnio na odcinku. Wbijajcie do Qbiksa. Chcę zobaczyć, ile was jest ode mnie. Możecie napisać, ja od satjoWa czy coś tam. No i wam mówię, wbijcie na pogserver, to wam dam tą rangę. No, to wam dam tą rangę widz satjoWa. Jak coś, ja nie jestem właścicielem tego serwera. Jestem tylko głównym adminem. Właścicielem tego serwera jest bartexowyyy. Ma nick bartexowyyy. Jak zwykle kupa w tych skrzyniach. No już oświetlony, no to się buduje, więc możecie odwiedzić mnie i pograć i nie wiem. Bijcie na Discorda, to też. To możecie tam popisać ze mną, pogadać i tak dalej. Jeżeli mam czas, no to tyle. To tyle w tym odcinku, trzymajcie się, nara.